Siemaneczko. Skończyłem drugi sezon Daredevila. Ten z Punisherem. I powiem tak. Było spoko, ale jednak nie zrobił na mnie takiego wrażenia jak pierwszy. Punisher mega mocny, świetnie grany, dodaje ostrego klimatu. Ale sama historia trochę się rozjeżdża. Za dużo wątków naraz i mniej tego mrocznego, skupionego stylu z pierwszego sezonu. Mimo wszystko warto obejrzeć, ale jedynka dalej trzyma koronę. Obejrzałem już trzeci sezon, także niedługo kilka słów ode mnie. Trzymajcie się, normalny chłopak.
A hero isn't someone who lives above us, keeping us safe.
Bohater to nie ktoś, kto żyje ponad nami i chroni nas.
A hero's not a god or an idea.
Bohater to nie Bóg ani idea.
A hero lives here, on the street, among us, with us.
Bohater żyje tu, na ulicy, wśród nas, zawsze obecny,
Always here, but rarely recognized.
rzadko chwalony.
Look in the mirror and see your
Spójrz w lustro i zobacz prawdziwego siebie.
Ocena według Stefana drugiego sezonu to...